Connecting to A I. Connecting to A I. Connecting to A I.
To jest podcast A I Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata A I. Dzień dobry. Przy mikrofonie Aśka. To jest podcast A I Codziennie. Odcinek numer sto trzydzieści trzy. Zaczynamy nowy tydzień. Dziś mamy poniedziałek dwudziestego piątego marca.
Dołącz do nas, słuchaj codzienne odcinki A I Codziennie, wiedza już na wyciągnięcie ręki.
Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata sztucznej inteligencji. Co w dzisiejszym odcinku? Zaczniemy od Google i ich nowego Search Generative Experience. Następnie wspomnimy o Apple i ich pogoni za liderami w A I, a skończymy wątkiem zmian w Stability A I. Zapraszam do wysłuchania dzisiejszego odcinka.
Znajdziesz tu ciekawostki, newsy i narzędzia A I.
Rozpoczynamy od zmiany zasad gry, które wprowadza Google, a ta gra nazywa się wyszukiwanie informacji w internecie. Business Insider donosi, że wprowadzenie przez Google generatywnej sztucznej inteligencji do wyszukiwarki jako Search Generative Experience wywołało poruszenie wśród właścicieli stron internetowych. W zeszłym roku wyszukiwarka Google, która jest kluczowym źródłem przychodów firmy, przyniosła co najmniej sto pięćdziesiąt miliardów dolarów przychodu. Teraz jednak, ze względu na rosnącą konkurencję ze strony Microsoftu i OpenAI, Google decyduje się na zmianę, która ma na celu usprawnienie dostarczania informacji użytkownikom, jednocześnie zwiększając satysfakcję z korzystania z wyszukiwarki. Search Generative Experience stara się dostarczać bezpośrednie odpowiedzi na zapytania użytkowników, zanim ci dotrą do tradycyjnej listy linków, co może mieć znaczące konsekwencje dla firm polegających na Google w zakresie ruchu i wyświetlania reklam. Pomimo że jest to dopiero początek, analizy wskazują, że popularność tradycyjnych metod wyszukiwania może spaść o dwadzieścia pięć procent w ciągu dwóch lat, zmuszając Google do adaptacji w zmieniających się realiach i sposobie korzystania z internetu. Następnie zerkamy do drugiego giganta. Apple znalazła się pod presją w związku z opóźnieniami we wdrażaniu rozwiązań A I. Gigant technologiczny, znany z niechęci do partnerstw zewnętrznych i skupiania się na własnych rozwiązaniach, musiał zrewidować swoją strategię w obliczu rewolucji generatywnej sztucznej inteligencji.
Firma opóźniła rozwijanie własnych rozwiązań A I konkurencyjnych dla modeli G P T czy D A L L E. Teraz prowadzi rozmowy zarówno z Google, jak i chińskim Baidu. Decyzja o współpracy z tym ostatnim podkreśla strategiczne znaczenie rynku chińskiego dla Apple i wskazuje na potencjalne zmiany w sposobie, w jaki firma podchodzi do ochrony danych użytkowników. Warto zwrócić uwagę, że te ruchy są reakcją na zmieniający się krajobraz technologiczny, w którym funkcje wykorzystujące generatywną sztuczną inteligencję stają się normą, wręcz wymogiem. Pomimo braku oficjalnego potwierdzenia od Apple, te doniesienia pokazują, że nawet giganci muszą być elastyczni i dostosować się do nowych realiów rynkowych. Kolejna wiadomość, Stability A I ogłosiło, że Emad Mostaque, dotychczasowy C E O firmy, zrezygnował ze swojej funkcji oraz z miejsca w Radzie Dyrektorów, by poświęcić się rozwojowi zdecentralizowanej A I. Na jego miejsce, jako tymczasowi C E O, mianowani zostali Shanshan Wang, dotychczasowa dyrektor operacyjna, oraz Christian Laforte, dyrektor techniczny. Firma już szuka stałego następcy, który poprowadziłby Stability A I w nową erę wzrostu. Równolegle firma wprowadza nowy model Stable Video trzy D, który zapewnia nową jakość w syntezie nowych widoków i generowaniu trzy D z pojedynczych obrazów. S V trzy D dostępny jest dla celów komercyjnych, dla posiadaczy subskrypcji Stability A I, a wersję do użytku niekomercyjnego można pobrać z Hugging Face. Ta innowacja wprowadza znaczący postęp w technologii trzy D, oferując wyższą jakość i spójność widoków w porównaniu do poprzednich modeli.
Daj tego lajka na LinkedInie i koniecznie zasubskrybuj ten podcast. Tą wiedzę masz na wyciągnięcie ręki.
I to już koniec dzisiejszego odcinka. Do jutra, cześć!
Masz tu A I codziennie. Podcast, który dostarcza ci wiedzę o sztucznej inteligencji. Nie bój się, spróbuj.